Siemanko, witam, tu Kamilion OG. Witam Was na kolejnym projekcie prac posezonowych. Dzisiaj jestem w nowym miejscu, nowy projekt, nowa budowa, popatrzcie za mną. Dzisiaj moim zadaniem najprawdopodobniej będzie <clears throat> albo usuwanie tych drutów tam na dole, albo jeszcze zobaczę. W każdym razie postaram się Wam pokazać, ile mogę. No i tak, nie przedłużajmy dalej, zaczynamy. Yo! Więc tak, dzisiejszy dzień chyba spędzę przy łopacie. Zobaczcie tutaj ten cały gruz, zaraz Wam pokażę ten gruz. Zobaczcie, dzisiaj dzień spędzę przy łopacie i będę zbierał to wszystko, tam stoi mój sprzęt. Więc tak, dzisiaj na pewno spędzę dzień przy łopacie, to już wiadomo. Popatrzcie, rosa mi się zebrała na brodzie. Ale tak, jadę z tym dalej. Muszę przewalać to łopatą. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że coś się zmieni, ale wydaje mi się, że cały dzień przy łopacie. No i zobaczcie, tutaj wszystko wyszuflowałem. To jeszcze muszę zrobić i tam do końca. Jak skończymy to, to podobno jest następna dziura, gdzie trzeba wskoczyć i znowu zrobić. Tutaj chłopaki, które tam idą na przerwę, rozwalają te betonowe słupy, które tutaj widzicie. Zostają tylko druty. No i wiadomo, jest kupę gruzu. Więc moim zadaniem dzisiaj jest trenowanie swoich pleców i ładowanie łopatą do tego kontenerka tutaj. Tak chyba będzie wyglądał mój dzień. Nic specjalnego. To nie jest robota na zawsze. Robotki posezonowe. No i tak, jedziemy dalej. Więc tak, porobiłem sobie chyba półtora godzinki, bo przyjechałem troszkę później, ponieważ nie mogłem znaleźć lokalizacji. No ale tak, porobiłem chwilę, teraz mam przerwę pół godziny. Zaraz sobie będę jadł. Tutaj obok mnie są kantyny, ale tam jest zapełnione ludzi, a wiecie, jak z koroną teraz lepiej nie warto się pchać w zatłumione miejsca. Zobaczcie, jestem gdzieś przy autostradzie.
Tam za mną jest autostrada, jak widzicie, auta jeżdżą. A tutaj z drugiej strony co mamy? Wioskę i holenderskie klimaty. No tak, ja sobie zjem, sobie gdzieś przycupnę zaraz. No i zaraz znowu wracam do tego szuflowania łopatą. Taki dzień. Czasami się człowiek narobi, czasami się człowiek nie narobi. No ale nic. Najważniejsze, że jest robota i zarabiamy hajsik. Lecimy z tym. Elo! <clears throat> Hej, słuchajcie, właśnie robiłem sobie kawusie. <laughs> No i ten przełożony team leader, no gościu, z którym robię, mówi do mnie tak: nie pij za dużo, bo za szybko skończymy, czyli już wiem, jak mam robić. System już jest ustawiony, czyli mimo tego, że jest w miarę ciężka praca, bo trochę dostaję w dupę plecy, ale tak poza tym to dzień sobie jakoś spędzę, nie będę się śpieszył, nie piję za dużo kawy, tylko kubeczek. No i tak, zaraz wracam do roboty. Lecimy z tym, ja! Także tak, dzisiaj nie będzie za bardzo obszerny vlog, ponieważ wydaje mi się, że prawie każdy z moich widzów miał kiedykolwiek do czynienia z łopatą, a cały dzień pracuję właśnie z łopatą, więc no nic szczególnego tutaj nie mogę pokazać, nic szczególnego tutaj nie mogę opowiedzieć. Jeden plus tej pracy to to, że w miarę szybko leci czas. Już kolejna kawusia, kolejna przerwa, tym razem trochę krótsza. Także czas leci. Ja sobie zbieram ten gruz na taczki, potem do kontenera, albo od razu go wrzucam do kontenera, jeżeli mam blisko. Oni go wywożą. No i hej, hej, jeszcze raz. Dobra, idę się napić kawy, jo. <clears throat> Jedno, co jest pewne, to to, że idzie się tu zgrzać. Kolejny kontener już prawie pełny. Popatrzcie, co za mną się dzieje. A popatrzcie, co jest tutaj za mną. Jak czyściutko ogarnięte. No i tak, na tym polega ta praca. Zobaczę, o której się kończy. Prosto dzisiaj się trochę narobię. Nie tak jak ostatnim razem. Ale jest ok. Czasami też trzeba porobić. Lecę z tym dalej. Yo!
A my sobie dalej jedziemy z tą łopatą i gruzem. Naprawdę, robisz taką pracę przez cały rok albo przez parę lat, to mogą plecy wysiąść. Czuję już trochę. Także nie polecam nikomu takiej pracy na dłużej, ale na parę dni, żeby dorobić trochę kasy. Wydaje mi się, że nikt by nie miał problemu. Pamiętajcie, że żadna praca nie hańbi. Najważniejsze jest to, że się nie kradnie, nie robi żadnych wałów. Dopóki uczciwie pracujesz, zawsze powinieneś mieć szacunek. Ja zawsze szanuję ludzi ciężko pracujących, lekko pracujących. Jedynie nie szanuję tych, którzy cały czas walą w ciula, szukają kombinowania i mówią, że się nie da, mówią, że nie ma pracy, a tak naprawdę nie jest. Tutaj przynajmniej w Holandii pracy jest naprawdę dużo. Dlatego tacy ludzie, którzy chodzą po ulicach i żebrają, po prostu rozwalają mi baniak. Nie rozumiem ich wcale. Jest to lenistwo, którego w ogóle nie szanuję. I tak to jest. Dobra, lecę dalej. Zaraz zobaczymy się w następnej scenie. Hello! Ej, naprawdę bez kitu, nie wiem, o co chodzi, ale dzisiaj czas leci jak szalony. Znowu trochę porobiłem. Cyk. Widzicie, tutaj trochę wysprzątane, reszta nie. No i znowu przerwa. Pytałem się ich, co robimy dalej, jeżeli skończymy tą dziurę. Dzisiaj na pewno jej nie skończymy, ale jeżeli dojdziemy tam do końca, to idziemy w następną dziurę. No i aż cały projekt tutaj wszystko porobimy. Ponieważ tak, zaraz wam pokażę, jak wyglądają całe te pale. Tutaj widzicie, tylko są druty. I oni tutaj, chłopaki, to młotami pneumatycznymi wszystko rozwalają. No ja zbieram gruz, mamy ekipę i pokażę wam, jak te słupy wyglądają. No i lecę na przerwę. Jo. No i zobaczcie, te pale tak wyglądają po rozbiórce. A zaraz was zabiorę i pokażę wam, jak wyglądają całe te pale. Więc chodźmy. Proszę bardzo. To jest kolejny dół, gdzie te pale są w całości.
Zobaczcie. Chłopaki je właśnie tam rozbrajają całkowicie aż do gołych drutów. I potem cały ten gruz trzeba usunąć. No i tak wygląda praca. Jedna dziura skończona, wchodzimy w drugą. Następna skończona, wchodzimy w następną. No i tak. I zobaczcie, z tyłu budowy. Nie wiem, czy to jest jakiś zlot kaczek, czy o co chodzi, ale jest ich mnóstwo. Fajnie. Naturka, zwierzątka. Na świeżym powietrzu praca. A i tak to wygląda, popatrzcie, holenderskie krajobrazy. <laughs> No i tak, jestem już po przerwie. Witam Was. Główny łopatowy dzisiejszego dnia. Muszę uważać, bo schodzę po schodach. Za niedługo się dowiem, o której kończymy. No i podejrzewam, że już nie nagram za wiele. No bo co tu mogę więcej powiedzieć o tej pracy? Po prostu trzeba machać łopatą. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Zapraszam do oglądania, do lajkowania, do udostępniania moich filmów. Jeżeli Wam się podobają, jeżeli uważacie, że są warte tego. A ja się zabieram za robotę i do zobaczenia za chwilę. Hello! Jej! No i tak mi się właśnie dzień zakończył. Godzina 3. Ja sobie śmigam do domku. Jutro znowu przyjeżdżam na ten projekt, no ale dzisiaj wam wszystko pokazałem, więc jutro już nie będę nic nagrywał. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, jeżeli nie, to unlike'a. No i tak, do zobaczyska następnym razem. Elo mordeczki!